Myśmy się ze Sławkiem chyba pod sklepem spotkali i zaczęliśmy rozmawiać o tym, że kurczę, fajnie byłoby coś tutaj zrobić, czy też bym się w coś włączyła. No i Sławek opowiedział o tym stawie parafialnym, gdzie tutaj za kościołem jest taki zarośnięty wysypisko, pełno błota, mułu i tak dalej, a kiedyś to był staw, na którym się ludzie kąpali.
To mieszkańcy jakby tutaj też, mhm. chcąc usunąć to, to takie no, wysypisko dzikie śmieci, podjęli taką też taką, taką chęć wspólnego działania.
Zlokalizowaliśmy sobie naszego sołtysa, radnych, strażaków, do swoich dziadków podzwoniliśmy. No i od tego się zaczęło, że zrobiliśmy takie pospolite ruszenie trochę. Ten pierwszy dzień, gdzie nas było, nas było sporo, było wtedy mniej więcej jakieś sześćdziesięciu, sześćdziesięciu mieszkańców, więc to było bardzo pozytywne.
Mu za to.
I potem te dwa tygodnie później też to było zaskakujące, bo mieliśmy fatalną pogodę wtedy.
Lało.
Lało jak z cebra, a i tak przyszli ludzie i kończyliśmy. Ta ławka, która stoi za nami, została właśnie znaleziona podczas sprzątania naszego stawu, chyba w tym mole, mule błotnym, więc Sławek ją wyciągnął z tego, wyczyścił, pomalował, przykręcił deseczki i teraz służy parafianom, którzy spotykają się z księdzem w kancelarii parafialnej.
Położone, bo ludzie przyszli, zobaczyli, że mogą coś zrobić dla samych siebie, że to nie jest takie działanie, bo ktoś mi każe, tylko przychodzę sam, pracuję cały dzień. Ktoś przyniósł ciasto, ktoś przyniósł smalec, ogórki, wodę i, i, i pracowaliśmy bez wytchnienia cały dzień.
Spotkali się przy, te, przy tej inicjatywie mieszkańcy różni, czyli ci, którzy tutaj mieszkają od zawsze i nowi mieszkańcy, bo była też grupa tak, nowych mieszkańców, którzy stwierdzili, tak, to warto, warto, warto się do tego włączyć i w, tak naprawdę dzięki tej akcji myśmy się poznali.
Tak, to miała być taka też integracja.
Potem nawet jak szliśmy na przystanek czy do sklepu, to miło było sobie powiedzieć dzień dobry, uśmiechnąć się, a wcześniej po prostu mijaliśmy się. No bo
Tworzyć. Każdy z nas jest inny, każdy z nas chce działać na rzecz lokalnej społeczności. I, i na przykład Iwona świetnie, że powiem, tutaj prezentuje organizacje społeczne, Krzysiek pozyskuje super fundusze i ja jakieś takie działania oddolne i każdy z nas się gdzieś tam uzupełnia.
jeśli przychodzą, przychodzą osoby na nasze projekty i same się pytają, słuchajcie, no to brakuje wieszaka w świetlicy, może wieszak kupię, albo ja bym chciała się zaangażować, nie mam za wiele czasu, no to ja coś kupię, albo przyjdę, posprzątam świetlicę.
Taki przykład własny, dawanie przykładu swoją własną pracą przy tych wszystkich inicjatywach, które tu mówiliśmy, od organistówki, zegar, poprzez sprzątanie stawu, powoduje to, że ludzie chętniej przychodzą.
Jak gdzieś tam Muszę, musimy dochodzić do jakichś kompromisów, bo to nie jest tak, że my się zawsze ze wszystkim zgadzamy, że, że mamy po prostu tak jedną linię i po prostu <laughs> idziemy e, tak, wszyscy, wszyscy do słońca.
Absolutnie nie.
Tak naprawdę są duże emocje, dużo takiego gdzieś tam ludzkiego zaangażowania, które czasami właśnie, e, ale cel nas łączy, tak, to, to nas łączy i gdzieś tam po drodze próbujemy się pogodzić.
Są emocje też. <laughs> Ale cel jest jeden.
Nie każdy z nas chce budować, tylko każdy ma inną jakby drogę do tego dochodzenia. My tak dochodzimy, ale po drodze spotykamy się, są jakieś kompromisy, pomagamy sobie wzajemnie, albo przynajmniej staramy sobie pomagać, albo nie przeszkadzać. Ale, ale to jest cenne, że budujemy razem dla takiej lokalnej mhm. społeczności.
Datki na remont takiej tej e, świetlicy zbierane były w czasie mszy, tak? Kiedy zorientowaliśmy się, że, że można pozyskać coś więcej, chodzi o środki z Unii Europejskiej, z lokalnej grupy działania, z tak zwanych małych projektów, przystąpiliśmy do programu i udało się pozyskać dwadzieścia pięć tysięcy złotych.
Mhm.
Myślę, że jesteśmy z tego, z tego też dumni.
Budynek taki był, groził, że powiem, wyburzeniem, albo bo nikt nie widział sensu remontowania starego budynku. Jak się okazuje, ten budynek ma duszę i znowu lokalne firmy dały na przykład okna, szyby, żeby jedna firma dała sobie tam ramy do tych okien. Poskładaliśmy to wszystko do kupy. Kolejna firma dała drzwi wejściowe, wkład własny pracy, pomoc przyjaciół, znajomych, nauka prostych prac hydraulicznych czy elektrycznych doprowadziła do rewitalizacji tego budynku. W tej organistówce uczyłem się podstaw hydrauliki.
Mhm.
Mój kolega Adam uczył mnie, jak się zgrzewa rurki, jak się, no jestem elektrykiem z wykształcenia, więc to tam instalacja elektryczna nie stanowi dla mnie problemu, ale takie, takie rzeczy jak jakieś tam montowanie okien wspólnie z organistą czy z kościelnym, no buduje, bo to się nawiązuje relacje i to jest fajne.
Czyli fizyczna praca, tak. Są rajdy rowerowe, jest wspomniany plac zabaw, jest strefa rekreacji dziecięcej z boiskami sportowymi, gdzie, gdzie naprawdę aktywnie można spędzić czas. Jest skatepark, można się dowiedzieć sporo historii Borzęcina, która, która też w ostatnich latach jakoś tam wiele ciekawych kart odkryła. Możemy przyjść na, na, na dwa piękne stawy, które tutaj mamy po lewej i po prawej stronie. Także uważam, że, że naprawdę sporo w ostatnich latach zostało yy, dobrego zrobione i to dzięki, dzięki, dzięki mieszkańcom i ich zaangażowaniu.
Mhm.
Z takich y, akcji to było malowanie bombek choinkowych, gdzie wspólnie ze strażakami przystąpiliśmy do takiej akcji. Zakupiliśmy bombeczki. Y, Zastanawialiśmy się, czy w ogóle ktoś przyjdzie. Okazało się, że przyszło kilkadziesiąt osób, łącznie z rodzicami to w granicach setki.
Mhm.
Zrobiliśmy fontannę z czekoladą, także bombki się rozeszły momentalnie, zostały pomalowane, później zostały sprzedane w parafii.
Mhm.
Środki z tego pozyskane poszły na, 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 na paczki na Caritas, tak? Także no myślę, że to jest takim koronnym przykładem wspólnego działania parafii, e, prywatnych osób, strażaków, e, sołtysów.
Mhm.
No i Nie pozostajemy obojętni, że działamy wspólnie. Zostało to dostrzeżone, ponieważ sołectwo Borzęcin Duży zdobyło nagrodę dla najaktywniejszego sołectwa na Mazowszu. Chciałem też wspomnieć, że w tej chwili strona internetowa Borzęcin kropka e u startuje w konkursie dla najlepszej strony sołectwa, także zachęcam do głosowania. <laughs> Mamy jeszcze trochę czasu i być może to będzie kolejnym jak gdyby pozytywnym, że tak powiem, aspektem tego, co, co, co u nas się dzieje.
Dzięki temu, że e, zaczęliśmy sprzątanie stawu, pomyślałam sobie, że tak, ja chcę pracować z ludźmi, którzy robią podobne rzeczy jak ja i e, byłam na stażu, aplikowałam do organi- organizacji pozarządowych i od czterech lat pracuję w szkole liderów.
Największą nauką było pisanie wniosków, tak, do, do o środki z Unii Europejskiej, bo jak gdyby wiele się o tym mówi, wiele jest informacji, no ale czy ktoś to poznał od podszewki, jak to się pisze, jak to się je, jakie są formalności z tym związane, ile to trwa czasu, tak, co jest ważne, co, co nie, no i, i jak gdyby przetarcie takiego szlaku, no potem pozwala mieć nadzieję, że, że być może kolejne pomysły się uda ubrać w to.
Mhm. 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 Nie uważam, że, to, że, że jest świetnie teraz. Uważam, że jeszcze mamy masę pracy przed sobą, też ze względu na to, że Borzęcin cały czas się zmienia. Z roku na rok zmienia się liczba mieszkańców, przybywają nowe osoby, więc to też jest dla nas wyzwanie. I żeby wykorzystać ten potencjał, który każdy z nas tak naprawdę ma, bo tu naprawdę świetni ludzie mieszkają. Tylko myśmy przez to, że się nie znamy, nie, nie wiemy też, jak możemy, ile możemy z tego wyciągnąć dla Borzęcina.
W innych miejscach ludzie psioczą, można powiedzieć, że się nic nie dzieje, tak, patrzą na, na jakieś działania innych osób. U nas nie, u nas jest wiele zaangażowanych y, y, osób w różnego rodzaju projekty i myślę, że to jest jak gdyby siłą Borzęcina, tak? Bo
I cieszy mnie też to, że wiele osób zobaczyło, że można budować coś z niczego, czyli powstają różnego rodzaju pomysły, gdzie ludzie skupiają wokół się jednej osoby, takiego lidera lokalnego i tworzą. I ta nasza gmina, nie tylko Borzęcin, ale cała gmina pięknieje i to jest, to jest fajne.
najdrobniejsze działanie prze, prze, przekłada się potem na spory odzew i sporą satysfakcję. No.
Niesamowite, że jest taka energia i potem idziesz taką sobie właśnie chodnikiem i tak, dzień dobry, proszę pani, kiedy gramy w ping-ponga? No sama radość, no dla mnie sama super energia. Właściwie od tego, sprząta- od tego sprzątnięcia stawu i tych, tych rzeczy, które tam się wydarzyło, też no, tutaj chłopaki wystartowali na radnych, są w samorządzie. Moja siostra też wystartowała na radną, też jest w samorządzie lokalnym, więc myślę, że też mieszkańcy docenili to działanie, że to nie było tylko takie nasze wariactwo i pomysł na hop-siup, tylko tak naprawdę my skorzystaliśmy z tej możliwości, że właśnie, że Polska od dwudziestu pięciu lat jest wolnym krajem i mamy swoje, swoje prawa, przywileje i korzystamy z tego.